Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Płaczące niewiasty lamentują nad losem Jezusa, Jego cierpieniem i męką. W naszej wędrówce również spotykamy się ze smutkiem i płaczem w przeróżnych chwilach życia. Potrzebujemy w takich momentach wsparcia i pocieszenia, szczególnie od bliskich nam osób. Panie Jezu, naucz nas gestów pocieszenia, wrażliwości i miłości w naszych rodzinach.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.